Przy pierwszym sposobie musimy wetknąć pendrive. Cześć, witam Was na kanale Łączymy Technologie w serii DziwneUmnieDziała. W dzisiejszym odcinku pokażę, w jaki sposób zgrać nagrania z rejestratora na dwa różne sposoby. Pierwszy z nich będzie dotyczył zgrywania bezpośrednio na pendrive, drugi zaś będzie dotyczył zgrywania na komputer. Musimy zacząć od kliknięcia w okienko odtwarzania. Wybieramy naszą kamerę, z której chcemy zgrać nagranie. Następnie, najeżdżając na ekran kamery, wybieramy ikonkę nożyczek i wybieramy zakres, kiedy chcemy wyciąć nasze nagranie. Następnie klikamy zapisz. Wyświetla nam się okienko archiwizacja i dwie dostępne opcje: nagrania i dziennik oraz odtwarzacz. Zaleca się wybrać najpierw jedną, następnie drugą opcję. Pierwsza z nich są to nagrania, których bardzo prawdopodobne, że nie będziemy mogli odtworzyć w standardowym odtwarzaczu na naszym komputerze. Dlatego potrzebna jest też druga opcja, która pobiera na nasz nośnik program do odtwarzania nagrań. Klikamy OK. Wyświetliło nam się okno z wyborem ścieżki do pliku. W tym miejscu możemy zaznaczyć, gdzie chcemy, aby nasze pliki zostały zapisane. Stworzymy nowy folder. Nazwijmy go nagrania. Potwierdzamy OK. Wybieramy go i klikamy zapisz. Plik został zapisany. A teraz drugi sposób. Przejdźmy do programu IVMS 4200. Wchodzimy do menu głównego, ikonka w lewym górnym rogu. Klikamy zdalne odtwarzanie. Wybieramy z listy odtwarzania obrazu nasz rejestrator. Następnie naszą kamerę, z której chcemy nagrać obraz. Możemy kliknąć w ikonkę i zobaczyć jego podgląd. Następnie w tym miejscu na dole widzimy ikonkę pobierania. Klikamy ją i wybieramy moment, który chcemy zapisać. Kiedy już wpiszemy godzinę, którą chcemy zapisać, klikamy pobieranie. Widzimy komunikat: pobieranie dla wszystkich kamer zostało ukończone. Jeżeli chcemy wiedzieć, gdzie program zapisuje nasze nagrania, musimy przejść do ustawień, konfiguracja systemu Zakładka pliki i w tym miejscu widzimy ścieżkę naszych nagrań. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało zadawajcie je w komentarzach. Dzięki za uwagę, lajkujcie, subskrybujcie. Cześć! Pierwszy raz w życiu użyłem słowa zaś. <laughs>